Weselne fejle. Klasycznie przy rzucaniu bukietów musi być jakiś... Co tu się stało?
Ale walczyła dzielnie.
Jezu, jaka... Ty, to z Amazonka, ty! Patrz, jak ona walczyła o to.
Oj, naprawdę, z główki. Ale podoba mi się, bo serio, często jest walka o to.
Poświęcenie.
Bo na początku złapie, nie wiem, czy kobiety łapią na początku? Druga osoba ma taką presję, potem facet ma takie, no musisz to złapać, nie? Twoja dziewczyna to złapała. I wtedy on ma takie
No.
Co to jest, jednorożec?
Czy koń, który...
O nie.
<laughs>
<laughs> O, sobie wyobrażam z tego film weselny.
A tam koparka w tle.
Jeszcze jakby to było w Polsce, to by był budowlaniec takie, no, kopaj, kopaj, dawaj!
I nie słychać. Bierz go za żonę. Co? Ej, te dzieciaczki zawsze coś spieprzą.
O, cicho. O.
<laughs> No tam są pierścionki w tych...
Co on wyrzucił?
Te dzieciaki nie są pierścionki. Mama mu zwróciła uwagę, wkurzył się i dupty. <laughs> I weź teraz szukaj pierścionków.
O, jest kolejna walka, jest kolejna walka, to mi się podoba. Mój ulubiony motyw.
Aha, w suficie zostało.
Okay, and then ready, 1, 2, 3.
Ale przynajmniej nie panna młoda. Czyżby też wyrzuciła pierścionki?
Nie, ona wyrzuciła płatki róż, ale jakoś nie wiem, o co tutaj chodziło. A, że tak śmiesznie, że wyrzuciła wszystko naraz. Miała wyrzucać to ręką pewnie.
Aha.
Ej, po takim uderzeniu ból dupy duży.
Ooo, ból dupy.
Naprawdę.
Ale jaki to musi być stres dla tych ludzi, jak normalnie się ludzie stresują i potem coś ci nie wychodzi.
No to jest straszny stres przecież. Wesele to jest...
Jakaś mała rzecz, mała rzecz.
No. Wielokrotnie gadałem z parami młodymi, takimi świeżutkimi i zawsze miałem stres do pierwszego tańca. Po pierwszym tańcu już potem jest bomba pełna, ale do pierwszego tańca ponoć tak jest. Napiszcie ci, którzy teraz są już po ślubie, czy rzeczywiście jest coś takiego.
To jest trzykrotnie większa od niego.
<laughs>
To jest jak z Harry'ego Pottera.
Dali mu stolik, stary.
Hagrid z tą drugą to kobietą.
Z tą nauczycielką z dalekich krajów.
<laughs> Tak, tak, tak.
Ej, ale mega różnica jest między nimi, no.
No.
O głowę większa.
Przecież nagrywają ekran, jej głowy nie widać. Jej głowy to było kiedyś jakby takiej bajka, Dexterze było tak, że nie było widać głowy rodziców, tak?
<laughs> Tak, racja. Postaci, no.
Nie widać stóp, nie widać głowy, po prostu mają ciałko. O tak, gorzko, gorzko, przewróć ją, wyląduj na nią i...
Okej. I po lampie. Poszła lampa chyba.
Stary, ja bym zamontował tam GoPro, jak to rzuca, żeby był taki...
I z tym... I ta Halina. O nie. I tutaj jest ten stresik właśnie, który się wydarzył.
Ej, zajebisty flow ma.
POV. Twój wujek.
Twój wujek na weselu.
Po jednym kielonku.
Albo twój stary na weselu.
Tak, lecimy z drugim kielonkiem. Dajcie mi wódkę.
A patrz tą jego żonę obok, jaka niezadowolona, patrz ją w tle tutaj.
<laughs> Tak.
On zauważyła i... Co?
Co ty robisz? Wow! To...
Ale tu było poświęcenie, ej!
Stary jeszcze ukradła to?
Ale jak grubo już tutaj.
Ta złapała?
Dub, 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 ta biegnie, dub przez nią.
Ta? Prześlizgała? Wybrali, ukradła jej to!
Zarąbała je to jeszcze, no.
Co to jest? Futbol amerykański? Co my oglądamy? Okej, znowu kolejna para, która jest...
Specjalnie to zrobili, bo przy basenie stała na krawędzi. Ale to już takie trochę słabe, ci powiem.
Dziwne, bardzo dziwne.
Tutaj całusek i dubią do wody.
Bardzo dziwne.
Trochę słabe, ja bym tak nie zrobił na weselu swoim.
No. Nie no, małpeczka.
A to jest dziwne. To jest po prostu dziwne.
Ma takie emoji po prostu.
And Tony, you may now kiss your bride.
Ulubione emoji.
No, hold on a second. Hold on. I gotta get some chapstick on my lips.
A facet jest w szoku, wiesz? Gościu nie wie, co się dzieje. Ale sucho!
Ale jakieś...
Ale sucho! Ona chciała żart zarąbać, że okej, poczekaj.
Ale... Tak, jeszcze chwilę. A ten ma takie...
Jeszcze się muszę...
Zepsułaś mój ulubiony jakby mój moment życia.
Ale cringe'uwa. Facet do tej pory nie wie, co się dzieje. Ale cringe'uwa.
O, co to za mały szeryf tutaj idzie?
Zajebisty. Jednak spinkalam stąd.
<laughs>
<laughs> Biorę łupy i spierdzielam.
I dwie rzeczy są w tym kompilacji. Dzieci, które mają problem z padarkami i rzucanie.
Tak. I rzucanie <laughs> z klasyk weselny.
Ale przynajmniej śmieszny dzieciak był.
<laughs> Ale jak zareagował zajebiście.
No takie...
Idzie, wywrócił się, wypadło mu to, podnosi, facepalma zarąbał, idzie dalej.
Padło.
Ale jaki zajebisty facepalm.
Ojej. <laughs> Fajnie, no. Niekiedy dzieciaki są śmieszne.
Są zajebiste.
Niekiedy się zdarzają.
Okej, golf na weselu, tego nie widziałem tego nigdy.
Ale nikt nie trafił?
Ona w ogóle nie trafiła, a on trafił, ale się wywalił.
Dawaj ci dzieciaka. No mamy dzieciaka. Oczywiście musiał.
<laughs> I na drodze im.
Jezus, to jest straszne, naprawdę, ja się tego boję.
No, ale zawsze jest ta walka o to. Wywalą się na schodach, 100%. Wiedziałem. Ale jest zawstydzona słodko.
<laughs> Co ty spieprzysz zaraz się przewrócisz, co? Piękna? Co?
Ona chciała mu wręczyć kwiaty.
No Jezu.
A on uciekł.
To mi jest smutno. Kolejne dziecko i pyk.
Dup ty!
Nie podoba mi się to!
Nie będę tutaj brał udziału w tym incydencie!
You Brad Robert Storhaug will be my wedded husband.
Ej, nie gadaj, że ta małpa na nich skoczy.
Albo coś ukradnie.
Nie gadaj, że ta małpa na nich skoczy.
No nie, po prostu przyszła.
No, śmiesznie w sumie.
No to fajnie.
Przyjemnie.
Nie, zarąbię coś. <laughs>
Daj mi ten pierś.
Zajebiste.
Mr. and Mrs. Kevin Simons. Simmons.
Czekaj.
O Jezu, babka pierwszy pomyliła nazwiska, a przez to, że pomyliła nazwiska, się śmiać i uderzyli się z bańki. Simpsons.
Simmons.
Simmons.
O!
Later, with all of our friends and family here in Mexico.
I się zaczęły naparzać?
Chyba tak.
Quit it! I ta babcia z balkonikiem.
<laughs> Wygrała!
Ej, a nie widziałem nigdy, żeby babcia z dubią do góry od razu w pion.
Zdobyła to! To podnieść. Ale jestem dumny z babci. To jest moja babcia, twardo!
Zajebiście złapała, stary! Na stare lata też da się przecież, no.
Wiecie, jak dostanie.
Dostanie na 100%.
O!
O, srogo dostał.
O!
And for poor.
For richer and for poorer.
From this day forward, until death do we part.
From this day forward, until death do we part.
Jakiś alarm się włączył.
Alarm w budynku.
A nie to ja!
A nie, budzik mu dzwoni! I to jeszcze taki alarm.
Jezus, ale to jest takie najbardziej cringe'owe alarmy. Tak.
Kto pamięta te czasy, gdzie kupowało się za SMS-y stare dzwonki?
Coś tam, siekiera, motyka, krowa, tu to boła.
Jezu, ja to już starzy jestem. W trafie. Kto pamięta te czasy, niech pisze w komentarzu, koniecznie.
Alarm.
Czy oni na weselu grają, bawią się w Gwiezdne Wojny?
Ej, możliwe, że to są fanatycy Gwiezdnych Wojen, no?
Chyba tak.
No szybko przegrała przynajmniej tą walkę.
<laughs>
<laughs> No. <laughs> Śmieszne.
O co chodzi? Ale wszyscy poważni.
Ale mówiliśmy o tych przebieranych, no fajnie przebierane.
Ale patrzcie o to, że wszyscy się przebrali, nie jedna osoba.
On dostał chyba złe info.
To się źle znów skończy. Ślisko jest, widzę. A nie, że...
A nie rzuciła, ale ich zrobiła.
A specjalnie prankuje te laseczki.
A.
Taka cwana panna młoda.
Taka sukienka, taka w stylu sportowym.
No, taka... No i gleba, no nie ma gleby.
Nie ma gleby?
Teraz będzie gleba. A on ucieka!
O, ucieka!
<laughs>
Co to jest? Co?
Czy on ze świnią biega po weselu? To jest świnia.
Świnia?
Ubita świnia.
Jezu, ale to jest creepy.
To już jest jakieś pogańskie wesele chyba. Jeszcze się z nią wywalił. <laughs> Wiesz, co mi się też przypomniało? Jak ci Afroamerykanie idą z tymi trupami, nie?
Tak, z tą muzyką. O nie.
Na barana on tam chce wejść, tak? A to jest pan młody. Te spodnie eleganckie.
Tak.
This is it, lata 80., 90...
Jezu, na co oni wpadli?
2000 to będzie, 2000.
Biedny chłop jeszcze ich przenosi.
Poświęcenie. On tam nie wejdzie, oni się wywalą.
O nie, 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 już widzę tą wodę, jak leci po spodniach, nie.
A on nie chce się pomoczyć, nie? Okej, to się źle skończy, 100%. Ta czerwona wpadnie. Nie, czerwona jednak nie.
O nie, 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 do wody, nie.
O, już się moczy. O!
Aaaa! Wszyscy cali mokrzy.
Nie. Mam nadzieję, że przynajmniej ktoś tam z aparatem i takie lecą. Pa, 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 pa.
O co tutaj chodzi? Co tu się może kuźwa stać? Pewnie balony mi odpadną, polecam.
Nic szczególnego w sumie. Ale wieje. O, już nie wytrzymali, mieli takie.
Poleciało.
A niech sobie lecą, wywalone w to i tak już wkurzały bardziej. Wow!